Dzień dobry, witam bardzo serdecznie pana Impeer. Odpowiadam na pana pytanie. Czy piękna Małgosia z P K P Intercity jeszcze kiedyś się do mnie odezwie? Jeśli nie, to czy opłaci mi się zostać reformatorem religijnym? Mhm, dobrze. Najpierw spytamy, czy piękna Małgosia z P K P Intercity jeszcze się kiedyś do pana odezwie? Pyta pan Impeer, czy piękna Małgosia z P K P Intercity jeszcze kiedyś się do mnie odezwie? Czy piękna Małgosia się odezwie? Piękna Małgosia z P K P Intercity. Czy się odezwie? Czy się odezwie? Mhm. Mhm. No. No, mamy finalnie ósemkę buław, czyli kontakt. Kontakt zdecydowanie mamy tutaj odezwanie się, tak? Kontakty również zdalne, jakieś, być może już tutaj wcześniej gdzieś nastąpi jakaś wymiana numerów, tak? Czy, <laughs> czy, czy jakichś tam, nie wiem, danych, tak? I to wszystko jakby, no, wystrzeli w górę ten jakiś rozwój, tak? I ten cały kontakt wystrzeli jak szalony. Także zdecydowanie według kart mamy finalnie, no ale tutaj troszeczkę, no, będzie do przepracowania sytuacji. E, oczywiście po kolei, czy piękna Małgosia z P K P Intercity się do Pana jeszcze odezwie? No co jest na ta karta e, Księżyca? No tutaj w tym całym aspekcie należałoby pokonać wszelkie jakieś stany lękowe, depresyjne, smutki, przygnębienie, e, jakieś takie toksyczne myślenie o sobie nieprawidłowe, tak? Widzenie siebie em, kompletnie oderwane od rzeczywistości, em, uzależnienia, nałogi, jakieś takie poczucie, nie wiem, e, bycia słabym, tak? Jakieś tam, to należałoby absolutnie w tym wszystkim, e, no, gdzieś tam zwalczyć, tak? I to po stronie pana, ale, ale i po stronie pani Małgosi, bo tutaj właśnie tak to wygląda, tak jakby ona się w ogóle bała, wstydziła do pana zagadać, tak? No tak to wygląda, że ona musi też uzbroić się w taki naprawdę, no, w siły witalne i gdzieś tam pan się musi uzbroić troszeczkę w cierpliwość, a ona się musi rzeczywiście, no, postarać być silniejszą, tak bardziej pewną siebie, bo ona tutaj to według kart się boi. No co jest na nie rycerz kielichów? No według kart jakby takiej sytuacji, jaka była w przeszłości, tak, bo tutaj pan pisze, czy się jeszcze kiedyś do pana odezwie, czy gdzieś tam już się odezwała, tak, z tego jakby wynika, no takiej samej sytuacji, jak było w przeszłości, no to nie będzie według kart, coś innego, tak, jeżeli się odezwie, no ale według kart zdecydowanie, no odezwie się, no ale finalnie, tak, no takiej sytuacji jak była już wcześniej, no to nie będzie, no według kart nie będzie, coś inaczej po prostu będzie miało miejsce. No i karta Rady, karta kochanków, no karta kochanków mówi o romansie, no zdecydowanie tak, gdzieś tam w tle, ale również karta kochanków mówi o wyborach, czyli no w tym całym aspekcie trzeba było podjąć po prostu właściwe decyzje, tak, podjąć gdzieś tam wybrać właściwie, bo tutaj to są takie wahania, tak, czy się odezwać, czy się nie odezwać, czy warto, czy nie warto, czy, czy nie wyjdę na głupka, tak, czy nie wyjdę, nie wiem, na, no, no właśnie, tak, no to tak to wygląda, czy, czy, czy powinnam, czy nie powinnam, no, także tutaj, no są, będą wahania, będą wątpliwości, no ale według kart gdzieś tam, no, już jest bliżej niż dalej, tak, e, tego odezwania się. No bo dalej cóż mam, dołożyłam sobie kilka kart, żeby to interpretować. Karta sprawiedliwości, czyli finalnie gdzieś tam pani Małgosia się decyduje, no, rozlicza się z przeszłością, z jakimiś negatywami, być może z jakimiś em, wspomnieniami złymi, czyli gdzieś tam, gdzieś może zrobiła z siebie troszeczkę, prawda, e, no, nie wyszło nie tak, jak jakby chciała przed kimś, powiedzmy, no i dlatego się wstydzi, ale ona się z tym rozlicza, podsumowuje, gdzieś tam jest podsumowanie po, po dwóch stronach, em, wszelkiego rodzaju, takie podsumowania, rozliczanie się. Dalej mamy kartę czwórki buław, czyli ustabilizowanie sytuacji, tak, stabilna stabilizacja, gdzieś tam wszystko już idzie ku dobremu, no ale to jest troszeczkę brak rozwoju, tak, czyli rozliczam się i czuję się pewnie, staję pewnie na dwóch em, nogach, tak, odważnie, no ale gdzieś tam jeszcze nie ma tego odezwania się, nie ma tego kroku, tak, milowego. Dalej mamy kartę cesarza. No cesarz mówi o osobie, która jest gdzieś tam taka, no, bardzo godna zaufania, konkretna, osiąga sukcesy, korzyści materialne, tak, gdzieś tam przy tej osobie są, to jest głowa rodziny bardzo często, osoba no, taka władcza, tak, no i to według kart gdzieś tam pan może być taką osobą, czyli no czuję, że karty są mi przekazy, że po prostu pan przyjmuje inicjatywę, czyli ona gdzieś tam cały czas się po prostu, no stara się być, stara się, no, zebrać wszystkie siły, tak, i, i pewność siebie, no, wie, wzmocnić pewność siebie, żeby jednak się odezwać do pana, no ale według kart to pan chce zainicjować po prostu ten kontakt, to pan już, no, nie chce czekać dłużej, tylko konkretnie chce przejąć pałeczkę, tak? I tak się pan pokazuje. Dwójka denarów, dziewiątka buław, no i ósemka buław, tak? Czyli dwójka denarów, no jednak tutaj pan, czy w prawo, czy w lewo, czy się odezwać, czy się nie odezwać, czy gdzieś tam, no, postarać się rozwijać, powiedzmy, tę znajomość, czy nie. No pan tutaj musi podjąć też decyzję konkretną, no nie jest łatwo, no gdzieś tam między wami cały czas, no ja, niby ten pociąg jest, tak, e, gdzieś tam powiedzmy fizyczny, intelektualny, również emocjonalny, no ale nie, nie możecie się zdecydować na konkretne kroki. Czyli właśnie, czy w prawo, czy w lewo, czy tak, czy nie, czy, czy jakby, czy ta, czy inna, <laughs> tak powiedzmy. No i pan tutaj też musi, tutaj już pan zbiera się konkretnie, tak, ale tutaj dalej gdzieś tam, no, te wątpliwości. Dziewiątka buław, znowuż brak działania, brak konsekwencji w działaniu, tak, to jest taka obserwacja. Ja posiedzę, popatrzę, może jednak los za mnie zadecyduje, tak, brak działania. Chwilowy będzie obserwacja, ja poobserwuję troszeczkę. Rzeczywiście obserwacja jest, no ale finalnie, proszę bardzo, no w końcu ósemka buław, czyli wystrzeli ten kontakt jak szalony, ósemka buław, szybkie spotkania, dynamiczne, dynamika, intensyfikacja działań, tak, Po prostu rozwój szalony, no wszystko idzie jakby ku dobremu, cały wszechświat sprzyja, po prostu wydarzenia super, e, kwitnące, fantastyczne, czyli kontakt jest zdecydowanie, ale odnoszę wrażenie, że jednak będzie nie tak jak poprzednio, czyli pan tu już naprawdę podejmuje konkretne kroki, chociaż jeszcze trochę się zastan- zastanawia, popatrzy, poobserwuje, ale jest finalnie ten kontakt, czyli według kart, czy się odezwie, no według kart tak, aczkolwiek może być tak, no inaczej niż było, może być tak, że to pan gdzieś tam zainicjuje, ale ona już poprowadzi też ten kontakt, ale może być też tak, że, we, że po prostu pan już jakby się zdecyduje, będzie pan chciał, ale jednak popatrzy pan, po, po, poczeka, popatrzy i ona wtedy uderzy, tak? No tak to wygląda, czyli wątpliwości gdzieś tam będą według kart, ale należy naprawdę um, zebrać wszystkie siły, żeby jednak uzbroić się w cierpliwość, w pewność siebie. Um, no i no ta Małgosia, tak, ona się odezwie, ale tak jakby to, tak jakby pan już się zmotywuje, ona się zmotywuje i wówczas no już jedno z was albo i obydwoje tak, ym, ten kontakt gdzieś tam zainicjujecie. Natomiast no rzeczywiście, tak jakby pan może zrobić, pan może, powiedzmy tak, pan yy, z grunt do sytuacji gdzieś tam stworzy, a ona wtedy ten kontakt zainicjuje, uderzy, tak? Także, ale tak, zdecydowanie tak. <laughs> Natomiast jeszcze sobie tutaj dopytamy o drugą kwestię. Czy opłaci się panu zostać reformatorem religijnym? No to pytajmy, zobaczmy, może, może tutaj jakieś ważne informacje będą. Czy panu Impeer opłaci się zostać reformatorem religijnym? Czy panu Impeer opłaci się zostać reformatorem religijnym? Czy warto? Czy warto? Czy się opłaci? Czy opłaci się zostać reformatorem religijnym? Czy się opłaci? Mm. Mm. Hmm. No, generalnie, no to tak. To, to, to może się opłacić, ale pod, bardziej pod takim względem, powiedzmy, um, jakichś takich pobudek, niekoniecznie materialnych, tak? Czy się opłaci? Niekoniecznie materialnych być może, ale bardziej takich, e, mm, takich powiedzmy e, pozytywnych dla ego, tak? Dla jakichś takich swoich e, e, dla, nie wiem, żądzy władzy, czy też takich właśnie e, pobudek bardziej intelektualnych, tak, jakichś takich emocjonalnych, bardziej, nie wiem, czy też intuicyjnych takich. Na pewno to podbuduje pana, no, s, s, samozadowolenie, o tak. Gdzieś tam właśnie podbuduje pana samozadowolenie, będzie pan rzeczywiście czuł się taki wow, jestem super, tak. Po, po takim kątem tak, ale pod kątem takim korzyści materialnych to tak, no, powiedziałabym, Finalnie dopiero, nie od razu, nie od razu. Ale czy się opłaci zostać reformatorem religijnym? Co jest na ta karta pustelnika? No według kart tutaj w tym samym aspekcie należałoby gdzieś tam się jednak dokonać wewnętrznej analizy, wewnętrznego researchu, czego Pan potrzebuje, czego Pan chce, na co się Pan nie godzi, co jest dla Pana istotne, tak? Mm, taki nawet, nie wiem, czy na kilka godzin, czy nawet może na kilka dni, dobrowolne odizolowanie, tak? Dobrowolna izolacja, do, dobrowolne odosobnienie, gdzieś tam od, o, no takie właśnie odosobnienie chwilowe, tak? Rzeczywiście tutaj może być bardzo wartościowe, analiza wewnętrzna. Tutaj według kart Panu by się bardzo przydała, co jest na nie karta wisielca, czyli no gdzieś tam zmiana perspektywy należało, należałoby dopuszczać inną perspektywę, tak? Inne myślenie, inne patrzenie na, na różne sprawy, bo według kart gdzieś tam może Panu pe- w pewnym momencie brakować em, dopuszczania właśnie innej, in, innego patrzenia na różne sprawy, tak? Em, no po prostu patrzenia z innej perspektywy, czyli nie tylko Pana, ale też inna mo- może by była wartościowa, tak? Należałoby dopuszczać inne możliwości, tak? No i karta rada, karta księżyca, czyli to coś znowuż księżyca, tak? Należy pohamować wszelkie wątpliwości, jakieś złudzenia, tak? Jakieś takie brak wiary w siebie, stany depresyjne, lękowe, to wszystko, co nie służy, przygnębienie, po e, hamować, tak? Wyeliminować, e, usunąć ze swojego życia, bo to nikomu nie służy, a może tylko przynieść, no, jakieś takie smutki, tak? Należy to i brak korzyści wyeliminować absolutnie. No i tu co mam dalej? Kartę kochanków, kartę sprawiedliwości, czyli gdzieś tam w wybory, tak? Wybory, czy w to, czy we w te, tak? Czy, czy w prawo, czy w lewo. No jakieś wybory, romans też może być oczywiście, ale to też wybory przede wszystkim e, właściwej drogi, tak? Wybory tego po prostu, czego Pan sobie życzy, czego Pan potrzebuje. Spra- karta sprawiedliwości, czyli rozliczenie się, podsumowanie do, do doświadczeń, przeszłości, tego właśnie ciągłe takie analiza, tak? Wewnętrzny research, to wszystko jest przy Panu i to jest potrzebne. E, ale również wszelkiego rodzaju legalizacje mogą wchodzić w grę, tak? Legalizacje, czyli na przykład, nie wiem, em, ślub, <laughs> tak, ale nie tylko. Legalizacje, na przykład umowy różnego rodzaju mogą wchodzić w grę, tak? Umowy, kontrakty, tutaj przy Panu gdzieś tam to wszystko się, em, no, pokazuje. Dalej, rycerz kielichów, czwórka buław i ta karta cesarza, czyli po tym wszystkim, po tych analizach dopiero rycerz kielichów, powrót do sprawy, która wydawałoby się, że jest za nami, że jest zamknięta, a tu jednak nie, bo jakieś powroty do przeszłości. Czwórka buław i karta cesarza, czyli stabilność, stabilizacja, tak? Staję równo, pewnie na dwie nogi, patrzę w przyszłość, patrzę perspektywicznie, stawiam czoła wyzwaniom, tu jest już konkret i cesarz, czyli czuje się Pan pewny, pewny siebie, czuje się Pan po prostu jak ryba w wodzie, jest Pan głową rodziny, jest Pan osobą władczą, decyzyjną w wielu kwestiach i jest Pan po prostu tym reformatorem. Czyli według kart, czy opłaci się Panu zostać reformatorem religijnym? religijnym? No według kart tak, ale bardziej właśnie ta kwestia takiej pobudki gdzieś tam, no takie, no No, być, chęć bycia wład-, władczą osobą, chęć y, mm, posiadania takiego właśnie swojego imperium, tak? E, chęć bycia osobą decyzyjną jak najbardziej. Czy korzyści materialne? No w pewnym mom-, momencie, tak, ale nie od razu. I to wszystko pragnę zauważyć dopiero po wewnętrznej analizie, po rozliczeniu się z różnymi kwestiami, powrót do przeszłości, powrót do tego, o co pytamy i już stabilny człowiek, konkretny pan, tak, ym, właściwa osoba na właściwym miejscu, tak, odpowiednia osoba na odpowiednim stanowisku, na odpowiednim miejscu, tutaj już jest, ale tak jak powiedziałam, dopiero po y, tym, co panu służy, po analizie. Ale według kart opłaci się, będzie pan zadowolony według kart, aczkolwiek, tak jak powiedziałam, jeszcze trochę trzeba do tego e, pewnych lekcji, no, przepracować, ale tak, dziękuję panu bardzo serdecznie, życzę wszystkiego co najlepsze, samych e, przychylnych i wspaniałych wydarzeń, aby Małgosia jak najszybciej się odezwała, e, aby udało się panu spełniać marzenia, jeżeli marzeniem jest zostanie reformatorem religijnym, no to również. Życzę wszystkiego co najlepsze, dziękuję za zaufanie, do usłyszenia, do zobaczenia.